Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem przetestujemy sobie kolorówkę od firmy Joko. Ta oto firma pojawiła się ostatnio w Lidlu i właśnie podczas zakupów spożywczych postanowiłem, że obłowię się w te kosmetyki i zrobię mały teścik. Tak. Kupiłem ich raptem pięć sztuk, a to dlatego, że też nie wszystkie kosmetyki były dostępne. No ale mam nadzieję, że test przebiegnie bardzo pozytywnie. Mam wobec tych kosmetyków spore oczekiwania, spore nadzieje. Z tego co wiem, są to produkty mineralne, więc fajnie, fajnie przetestuję, tym bardziej, że na przykład pudru mineralnego nie miałem, czy tam cieni. Zobaczymy też, jak trwałe będą te kosmetyki. No i co, zacznijmy sobie. Zaczniemy sobie tradycyjnie od brwi. Mam tutaj kredeczkę do brwi Brow Pencil Expert Color and Shape. Tak wygląda opakowanie. Jest to dwustronna, dwustronna kredka. Z jednej strony mamy czesadełko, z drugiej strony mamy, mamy kredeczkę, taką dosyć precyzyjną. Mam nadzieję, że kolor będzie dobrze dobrany. Jest to kolorek zero trzy. Były oczywiście dostępne inne kolory, no ale niestety, niestety albo stety postanowiłem sobie dobrać kolor najbardziej odpowiedni. Te produkty mogą całkiem inaczej wyglądać w kredce, jak i na, na brwiach. Oczywiście jak się to też inaczej przetransferuje. Ucisk też robi bardzo, bardzo dużo. Powiem Wam, póki co kolor ładny, nie jest ani za ciepły, ani za chłodny, taki neutralny. Oczywiście nie wiem, czy będzie to moja ulubiona kredka, bo ja wolę sobie bardziej precyzyjne te włoski wyrysowywać, a tutaj tak naprawdę robimy tylko sobie taką, taki kontur i wypełniamy cały, cały środek. Nie wiem, mam nadzieję, że, że tylko nie, nie zlepi. Tu oczywiście o wiele bardziej delikatnie będę dociskał tą kredkę. No i co, te brwi nie są, nie są takie najgorsze. Fakt faktem wydają mi się troszkę, troszkę ciemne, ale możemy sobie zawsze ten nadmiar tej kredki wyczesać. Ładna, ładna, taka wyrazista. Kolor, tak jak mówię, nie jest ani zielony, ani żaden taki wpadający w odcienie rudości. Ładny, naprawdę ładny. Wydaje mi się, że do mojego koloru, natura-, znaczy do mojego naturalnego koloru włosów jak najbardziej by pasował. Ok, druga brewka. Po pierwszym użyciu, co mogę Wam powiedzieć na temat tej kredki? Wydaje mi się, że jest ona na tyle miękka, że niestety bardzo szybko będzie nam się zużywała, więc jest mało ekonomiczna. No i tak jak mówię, ja wolę takie kredki, które ładnie wyrysują mi te brewki, a nie tak uzupełnię. Mocno, one są naprawdę na tyle wyraziste, że ja czułbym pewien dyskomfort, jak yy, gdybym miał wyjść na przykład na jakieś zakupy czy cokolwiek. No ale wiadomo, ja w pełnym makijażu nie wychodzę na miasto, w ogóle nie wychodzę w makijażu na miasto. No i okej, tak te brwi się prezentują. Dajcie znać, co wy o nich sądzicie, co sądzicie o tym, o tym kolorze. Kolor nie jest zły, kolor nie jest zły, zamysł nie jest zły. Czuję, że one są takie delikatnie woskowe, no nie lubię tego efektu. Nie lubię tego efektu, ale brwi jak najbardziej spoko. Nie są, nie są jakieś tragiczne, ale też bez szału. Ok, ok, brewki mam gotowe. No i chciałbym teraz przejść do makijażu twarzy. Nałożę sobie podkład, korektor, wykonturuję buźkę i zaraz do Was wracam. Ok, buźka przygotowana. Na twarzy mam nałożony podkład od Rimmela Lasting Finish w kolorze sto Ivory. Później nałożyłem pod oczka korektor od Barry M All Night Long w kolorze dwa Oatmeal i na usta mam nałożone y, Double Glazed od Be Perfect i dwa y, bronzery, jeden chłodniejszy Oh My Contour od Bell w kolorze jeden i Eveline Glow and Go Bronzing Powder w kolorze zero dwa Jamaica Beige. I tak prezentuje się póki co makijaż. Teraz chciałbym nałożyć y, cień. Chciałbym nałożyć cień na powieki. Mam cień sztuk jeden w kolorze pięćset siedem. No i co? Otwórzmy go sobie. Zobaczymy, jak on się prezentuje. Uuu, uuu. Tak się prezentuje, taki delikatnie różano, brązowawy. Delikatnie wydaje mi się, że też wpada w taką brzoskwinkę, coś w ten deseń. Ładnie się błyszczy, ładny glow na pewno, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało na, na twarzy. Znaczy na twarzy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na, na powiece. Ok, nakładam na puchaty pędzel. Właśnie zrobimy sobie porównanie, jak jest lepiej nakładać właśnie tego typu produkty. No widać tą perłę, widać tą perłę, widać, że coś się na tym oku dzieje, ale myślę, że będzie to tylko cień wyłącznie do makijażu takiego dziennego. Nie wiem, jak on by się sprawdził yy, do innego makijażu oka, ale taki sam nałożony nie wygląda źle. No mnie nie powala, mnie nie powala, bo wiecie, że ja wolę o wiele bardziej wyraziste, bardziej wyraziste, tak, o wiele bardziej wyraziste makijaże, więc na mnie to szału nie robi, no niestety.
Myślę, że też nałożony na mokro dałby nam całkiem inny, całkiem inne wykończenie, całkiem inny efekt. No ale wygląda całkiem nie najgorzej. Taki poprawny błysk. Myślę, że właśnie na takie dzienne wyjście nałożony na całą powiekę nie będzie wyglądał tragicznie. Bardzo się różni od tego nałożonego na, na rączce, zesłoczowanego, niż ten na oczach. Dwa inne wykończenia tak naprawdę. Ok. Póki nie mam jeszcze przypudrowanej buźki, chciałbym sobie nałożyć yy, rozświetlacz. Rozświetlacz Liquid Highlighter Joy and Glow w kolorze zero dwa Honeymoon. No i jestem ciekaw, jestem ciekaw jaki, jak on wygląda. U, delikatnie taki pomarańczowo, miodowo, brzoskwinkowy. Trzeba go wstrząsnąć, bo ma dwie warstwy wodno-olejowe, które trzeba połączyć. No i zaraz sobie zobaczymy, jak on wygląda. Ho, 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 ho. Glow jest, glow jest. Nie wiem, czy będziecie w stanie zobaczyć kolor, ale glow jest i to całkiem pokaźne, całkiem pokaźne tutaj jest na tej rączce. Ok. No i wiecie co, zastanawiam się, jak go nałożyć, czy właśnie za pomocą gąbeczki, czy raczej pędzelka, ale boję się, że on będzie szybko zastykał niestety. Więc mam pewne obawy. Nałożę go pędzelkiem póki co. Mam nadzieję, że sobie nie zrobię krzywdy. No i rozklepię paluszkiem. Glow na pewno jest i to, i to pokaźne, ale trzeba szybko z nim pracować. On właśnie chyba lubi, lubi zastygnąć na, na taką pudrowe, tak, ma takie pudrowe wykończenie. Ale fajnie, fajnie to dla, może dlatego fajnie, że on nam się później nigdzie nie ruszy w ciągu dnia, ale wydaje mi się, że mam teraz tutaj taką jasną plamę. Nie chciałbym mieć takiego efektu. Chciałbym, żeby to naprawdę wyglądało tak zdrowo, naturalnie. Ok, drugą stronę wezmę już Beauty Blenderem. Też sobie porobimy pac, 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 kropeczki. Powiem Wam, nakładany, nakładany palcem też nie wygląda, nie wygląda najgorzej, ale no musimy bardzo szybko nim pracować. Naprawdę bardzo szybko, bo bardzo szybko zastyga, więc jeśli pozostawimy go, to zostawimy ten, to będziemy mieli takie plamy. No to nie będzie ładnie wyglądało. Ok, muszę sobie... O, jest glow. Jest glow, naprawdę jest glow i to dosyć, dosyć potężne. No ale tu sobie jeszcze muszę to rozblendować. No i nie wygląda, naprawdę nie wygląda źle. Ok, teraz nieduża warstwa, nieduża warstwa, nieduża ilość na nosek. Ok, i tutaj na czubek. Ładnie to wygląda. Ładnie, tylko naprawdę nieduże ilości pozwolą nam wydobyć chyba kwintesencję tego rozświetlacza, bo on jest naprawdę bardzo ładny. Bardzo ładny. O, on już prawie, prawie że zastygł. Super. Ładnie wygląda. Naprawdę ładnie wygląda, tyle że wydaje mi się, że on jest delikatnie za jasny. Nie wiem, czy się czepiam po prostu, ale tak oglądam go pod każdym światłem możliwym. Wydaje mi się, że jest trochę za jasny. Ale mogę się czepiać. Jeszcze sobie przypudrujemy zaraz całą tą strefę. Ok, i mam tutaj mineralny puder matujący w kolorze zero dwa. Bardzo duże to opakowanie. Bardzo duże, solidne, ładnie wygląda. Mam nadzieję, że nie będzie mnie ten produkt jakoś mega, mega wybielał. Nałożę sobie na taki mniejszy pędzelek przeznaczony do rozświetlacza i nałożę niedużą ilość pod oczy. I tutaj na tą strefę, żeby sobie ładnie wygładzić. Chciałbym też trochę pokryć ten rozświetlacz, żeby ewentualnie nigdzie mi nie, nie uciekł. Ok. Jestem ciekaw, jak długo ten puder utrzyma nam mat. Ja wiem, co mogę spodziewać się po tym, yy, po tym podkładzie, więc jestem ciekaw, ile nam utrzyma się ta skóra w tym macie, jak długo nie będzie się prześwietlała. Na pewno jest taki efekt Photoshopa na twarzy. Tak bynajmniej jeśli chodzi o, yy, jeśli chodzi o podgląd, to na pewno, na pewno jest taki efekt. Ok, tu sobie jeszcze rozblenduję ten bronzer. No i wracam do pędzelka. Ok, ładnie to wygląda. Nawet zakryło, może nie do końca, ale tą niedoskonałość, która mi cały czas tutaj y, się przebija. No ale okej, ładnie to wygląda. Ładnie. Zaraz sobie tylko zerknę z bliska, czy nie podkreślił zmarszczek, ale daje taki efekt takiej suchości pod okiem. Nie wiem, czy jest to wina... No jest to wina... Na pewno jest to wina pudru, a nie korektora, ani, yy, ani podkładu. Korektor i podkład mam przetestowany, więc wiem, że one naprawdę dobrze wyglądają pod oczami. No ten puder niestety podkreślił to, czego miał mi nie podkreślić. No ale do zdjęć Myślę, że nie będzie to jakoś tragicznie wyglądało. Mam nadzieję, że nie będzie takiego efektu y, bielenia zdjęć, o, bo czasami jak używamy lampy, y, znaczy flesza od telefonu, flesza od aparatu, tak, no to czasami mamy ten efekt takiej wybielonej buzi. Mam nadzieję, że tutaj tego efektu nie będzie. Ok, ostatni produkt, który sobie z Wami przetestuję, jest to tusz do rzęs. Tusz do rzęs Full Size Mascara Runway Look, więc mam wobec niej bardzo duże oczekiwania. Zwykła maskara, taka czarne, opakowa- czarne opakowanie ze złotymi, takimi złoto-miedzianymi wstawkami. Bardzo ładnie wygląda. Jest to ten y, tusz do rzęs zwiększający objętość. Były oczywiście dwa inne wykończenia. Ja postawiłem na ten. Tradycyjna szczoteczka. Ładna, ładna. No i co? Tuszujemy, tuszujemy. Ok, i tak się prezentuje jedna warstwa tego tuszu. O, miałem jakieś chyba o wiele większe oczekiwania, jeśli o to chodzi. Nie wiem, jak też ta maskara będzie, mm, jakie będzie dawała efekty, na przykład po tygodniu, jak ona sobie tak odleży. Wiadomo, wtedy też ona ma trochę inną formułę, ale taki dzienny. Z tego, co jestem w stanie Wam teraz powiedzieć, nie zlepiła mi rzęs, więc bardzo ładnie, może nie tyle co dodaje objętości, ale ładnie rozdziela, ładnie rozdziela te rzęsy. No jakiś tam zarys jest, z tego co teraz właśnie widzę w podglądzie i tutaj w lusterku, coś się dzieje na tym oku, coś się dzieje na tym oku, ale nie jest to tusz typu y, Too Faced Better Than Sex, ale, ale spoko, spoko, nie jest najgorszy. Dam mu jeszcze jakieś, jakieś szanse. Mówię, najważniejsze, że mi nie skleja tych rzęs, bo wtedy nie byłoby to fajne. Nikt nie chce mieć tak naprawdę takich pająków na, na oczach. No i co, tak się prezentuje ten, ten tusz. Dwie warstwy, dwie cieniutkie warstwy na, na rzęskach. Mam nadzieję, że jesteście w stanie zauważyć cokolwiek. No, jest efekt. Na pewno jest efekt, ale to nie jest efekt wow. Ok, z tego co jestem teraz w stanie Wam powiedzieć, ten puder bardzo podkreślił mi tutaj zmarszczki. Niestety brzydko to wygląda. Pod oczami również wygląda to mało zachęcająco. Brwi nie są najgorsze. Muszę trochę popracować nad tym produktem. On jest niestety mało ekonomiczny, jest bardzo miękki. Musicie uważać, żeby go naprawdę niedużo nakładać, bo jest tendencja do tego, żeby się, że może się połamać. Mi już się złamał chyba ze trzy razy. Mam dosłownie końcóweczkę. Cień spoko, no ale może nie ten kolor, nie ten odcień. On powoduje to, że y, moja twarz wydaje się teraz taka chora trochę. No a taka nie jest. Rozświetlacz. Rozświetlacz fajny. Minusem jest to, że on niestety bardzo szybko zastyga. No ale to jest tak naprawdę do wypracowania. Opakowanie jest bardzo ładne, takie maluśkie, ekonomiczne.
No i co? Tyle chyba. Tyle. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że moja opinia jest Wam przydatna. Ok, dajcie znać, który z tych kosmetyków przypadł Wam do gustu, który bardzo chętnie byście przetestowali. Może macie jakieś kosmetyki właśnie od Joko i jesteście w stanie też wyrazić swoją opinię. Dajcie znać w komentarzu, co o nich sądzicie. No i co, jeśli test Wam się podobał, pamiętajcie o łapka w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!